Son Goku. Kurwa, dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim za pojedyncze donaty. E, te kartki trzeba schować. Kamera pójdzie na giveawaya. Ja zrobię dla was osobnego drunk streama po machonku.
What is quota
Dziękuję za donata. Ja!
K A M E H A czterysta sześćdziesiąt osiem złotych i sześćdziesiąt osiem groszy.
Kurwa magika, udało. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ała. Co on robi dzisiaj z moją główką? Kurwa mać. Son Goku, ja jestem pojebany, bardzo ci dziękuję. Ja muszę coś odjebać. Co na golasa. Ja nie wiem, nie, co on zrobił dzisiaj. Kurwa, tyle ludzi we mnie wierzy, takie osoby we mnie bogate wierzą. Kurwa, masz, ogarnij się, debilu jebany. Ja pierdolę. To nie jest kurwa żaden fake. Kurwa, podpalamy kurwa. Słuchajcie, coś wam włączę. Spalimy kurwa siebie dzisiaj, ja się spalę dzisiaj. Podpalamy chatę. Kurwa, dałem mi tu ogień. Dobra. Coś wam pokażę. Coś wam pokażę teraz. To dla Goku, to jest indywidualnie dla Goku, ale wy to zobaczycie. Wosk na brzuch, jedziemy! Ale będą dymy teraz, to są dymy! Fala dymy na czacie, fala dymy! Fala dymy! Fala dymy tibijskie! <laughs> O kurwa! Podpalanie brzucha! Serce dla ciebie to było, fa, normalnie, widzisz? Tu jest serce dla ciebie! Wszyscy fala dymy! We are the champions. A jeszcze nie ma wosku! <laughs> Jeszcze nie ma wosku. Tutaj donatuję siebie w firmie. <laughs> We are the champions. Jeszcze chwila dymy. Czekajcie, tu się jara. To jest płomień kurwa nadziei. Płomień wiary Son Goku we mnie. To jest płomień z jego serduszka, który został zapalony dla mnie dzisiejszego dnia. Dziękuję za subskrypcję. Ja chyba będę poetą. To co gadam może nie ma sensu, ale kurwa, kto czai, kto czai serduszka na czacie, dla Son Goku, dla mnie, dla was wszystkich. Tu się już kurwa pali ciepło, wosk na lufę.
Wszyscy refren, jedziemy! Serduszka! Jedziemy! We are the champions, my friend! Ah! The beat, the violence, to the end. Serduszko! We are the champions. We are the champions. No man solution. Are the champions. Serduszko dla ciebie! Champions, my friend. Serduszko z wosku! <laughs> Ale ze mnie idiota świr. Chuj tam! Trzeba się bawić. Tak się serce kurwa robi. Kocham was, kocham cię, Son Goku.